Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z Twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić.
Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone cielę, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, i napełnij. Oto dziś błagamy Cię, przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Dzisiaj w Niedzielę Radości czytamy tę przypowieść, która dla wielu wystarczy, żeby zrozumieć całe Pismo Święte. Ta przypowieść jest kluczem do serca Boga. Ta przypowieść to serce nam otwiera i pokazuje, co w tym sercu jest. To jest historia każdego człowieka, twoja, moja. To jest historia naszego oddalania się od Boga. To jest historia naszych odejść, naszych grzechów, naszych upadków. To jest historia naszej potrzeby bycia autonomicznymi, żeby samemu decydować, żeby samemu tkać scenariusze swojego życia, żeby samemu. To jesteśmy my.
To jest historia tego młodszego syna, który żąda części majątku, który na niego przypada. W ówczesnej kulturze zażądać coś takiego za życia ojca znaczyło powiedzieć mu: dla mnie jesteś martwy. Dla mnie, mnie w ogóle nie obchodzisz. Daj mi to, co jest moje i zostaw mnie w spokoju. Dostaje to i odchodzi. I żyje rozrzutnie. Nasze rozrzutne życie, nasze rozrzucanie siebie w tysiące stron, nasze tracenie naszej godności, naszej wartości, inwestowanie w to, co tak naprawdę nas niszczy, konsumuje, pożera. I tutaj znowu obraz grzechu, obraz grzesznego życia, daleko od Boga. On odszedł w dalekie strony. No i tam roztrwonił wszystko. Dotknął tak namacalnie swojej nędzy, swojego dna. Często jest to konieczna droga, żeby doświadczyć odrodzenia. Ten człowiek, ten syn dotyka swojego dna, tam, daleko od Ojca, daleko poza relacją z Nim, tam, gdzie chciał po swojemu, dotyka swojego dna. Nawet świnie mają lepsze życie niż on, bo one przynajmniej jedzą. W ogóle dla Żydów to było bardzo czytelne, to co Pan Jezus mówił, ten obraz tego młodego człowieka, który roztrwania wszystko i znajduje się w sytuacji, w której musi wypasać świnie, bo świnie dla Żydów do dzisiaj są zwierzętami najbardziej nieczystymi. Nie można mieć żadnego kontaktu z wieprzowiną. Nie wiedzą, co tracą, ale schabowe, żeberka, to wszystko jest bardzo dobre i smaczne, ale w ich rozumieniu jest to zwierzę najbardziej nieczyste. Skoro on znalazł się w takiej sytuacji, że musiał wypasać świnie i chciał, chciał wziąć troszeczkę z tego pokarmu, który świnie jedzą, ale nikt mu tego nie dawał, to znaczy, że on był kompletnie rozłożony na łopatki. Człowiek zupełnie pozbawiony godności. Nie tylko wypasa świnie, ale chce jeść to, co one jedzą. Tylko nikt mu tego nie daje. Świnie mają lepsze życie niż ten człowiek. Człowiek, który jest, jest w grzechu, bo to jest ten obraz. Daleko od Boga, daleko od Boga. I wtedy my mamy to nasze polskie tłumaczenie, zastanowił się.
Język grecki używa słowa, które lepiej byłoby przetłumaczyć powrócił do siebie. Takie jest dosłowne brzmienie tego słowa. Powrócił do siebie. Wiecie, jakie to jest ważne, żebyśmy my powracali do siebie. Czas Wielkiego Postu to jest czas powracania do siebie, bo my bardzo często żyjemy poza sobą, poza prawdą o nas. Jesteśmy gdzieś tam, w jakichś iluzjach, zakłamaniach. Zwłaszcza kiedy wmawiamy sobie, nie jest tak źle, dobrze, mam pewne skłonności, mam pewne grzeszne upodobania, ale jak się wezmę, to to zmienię. To jest największa iluzja, w jakiej żyjemy. Człowiek nie może poradzić sobie z grzechem. Nie możesz poradzić sobie ze skłonnością do grzechu, która jest w tobie zakorzeniona. Nie masz takiej możliwości, żeby to z siebie wyrwać. Nie masz. Jeżeli jest ktoś tutaj, kto mówi sobie, jak się wezmę, to zmienię, to jest w kłamstwie, jesteś poza prawdą, jesteś poza sobą. Wróć do siebie. Wróć do siebie, do prawdy o sobie. Nie dasz sobie rady z twoim grzechem. To jest niemożliwe. I ważne, żeby wobec twoich grzechów opadły ci ręce. Żebyś stanął w tej niewygodnej, trudnej, ale bardzo ważnej bezradności wobec twoich grzechów. Ten człowiek powraca do siebie i przypomina sobie, że ma ojca, ale, i to jest również bardzo charakterystyczne dla nas, kiedy stajemy w prawdzie o naszej grzeszności, że nie wierzymy już, że możemy być przez Boga traktowani jak dzieci. Tak, mam ojca, ale ja nie jestem godzien. Ale wrócę, poproszę go. Może zaliczy mnie chociaż do, do grona swoich sług. I wraca. Taki nieumyty, taki śmierdzący, wybaczcie, taki, taki pomięty, taki właśnie z tym, z tymi znamionami grzechu. Wraca. Taki zgięty, taki zgarbiony, przytłoczony tym wszystkim. Wraca. I układa sobie w głowie tę mowę: Ojcze, ja nie jestem godzien, nie jestem godzien, nie jestem godzien. No i tutaj klucz do serca Ojca. Kiedy ten syn, który nieustannie jest synem, nawet jeżeli zdecydował się odejść daleko, on dla Ojca jest cały czas synem. Nawet jeżeli zanurzony w grzechu, w grzeszności, w... on cały czas jest synem.
I ten ojciec, który, kiedy ten synek jest jeszcze daleko, widzi go. To jest tak piękne, tak cudowne. Ojciec nieustannie nas widzi. A my jesteśmy cały czas daleko od Niego. Jesteśmy cały czas w jakimś oddaleniu. Ja również. Nie myślcie, że te szaty i to, że jestem po tej stronie ołtarza, czyni mnie bliższym Bogu. Absolutnie, ja jestem cały czas w wielu przestrzeniach mojego życia daleko od Niego. I On mnie widzi, widzi mnie i wzrusza się głęboko. Język grecki używa takiego sformułowania, które w dosłownym tłumaczeniu brzmiałoby: poruszają mu się wszystkie wnętrzności. Tak jest wzruszony mną, tobą. Znaczy, ty jesteś wzruszeniem Boga, ty masz taką moc, że poruszasz Bogu, Bogiem, poruszasz Jego wnętrznościami. Bóg się wzrusza tobą. Nie dlatego, że jesteś cudowny, piękny, wspaniały, lekkostrawny i w ogóle, w ogóle, ach, ach, ale kiedy jesteś w grzechu, kiedy jesteś taki słaby, taki kompletnie rozłożony na łopatki, poruszasz Bogiem, bo jesteś nieustannie Jego córeczką, jesteś zawsze Jego synkiem. Bóg cię nigdy nie odrzuca. On zawsze na ciebie czeka, tęskni, ty jesteś tęsknotą Boga. I co robi? Wzruszony głęboko. Biegnie w jego kierunku. To również było bardzo zrozumiałe dla Żydów i tak naprawdę cała ta przypowieść dla nich była skandaliczna. Bo ten ojciec, ojciec, mężczyzna nie powinien, zgodnie z zasadami kultury ówczesnego czasu, nie powinien pokazywać żadnych emocji, a już na pewno nie powinien biec. A on biegnie. Ma gdzieś te wszystkie konwenanse, te wszystkie, bo, <laughs> bo pchany miłością, bo jest cały poruszony, bo, bo tęskni, bo nie może się doczekać i, i rzuca mu się na szyję. Temu brudnemu, śmierdzącemu, wymiętemu rzuca mu się na szyję. I ten chłopak próbuje tłumaczyć i te, ta mowa, którą sobie ułożył w głowie, próbuje coś tam, ojcze, ja nie jestem godzien, nie jestem godzien. Ojciec w ogóle go nie słucha. W ogóle go nie słucha. Obdarowuje go tym wszystkim, wszystkim przywraca mu godność syna. Daje mu całą władzę, daje mu pierścień, sandały, najlepszą szatę. Jest święto, wszyscy się radują.
Bo ten synek, który odszedł, wrócił. Gdzie my mamy tę niesamowitą moc, tę niesamowitą możliwość radowania całego nieba. Kiedy decydujemy się wracać do Boga, ale tak naprawdę, tak z serca, tak przylgnąć do Niego, z całą prawdą naszą o tym, że sobie nie dajemy rady, że mamy grzechy, że mamy te skłonności, że tyle razy upadamy, bez udawania, bez tłumaczenia sobie i wmawiania sobie, że jak się wezmę, to wracać do Niego. Z tym całym naszym grzesznym smrodem, z tym, z tym wymięciem, z tym pobrudzeniem, z tym wracać do Niego. Kiedy to robisz, całe niebo się raduje. Jest jeszcze ten drugi syn, smutny, spięty, rozgoryczony. Ci to jest ogromny dramat. I takich ludzi w Kościele jest sporo. Ludzi norm, ludzi prawa, kanonów, przepisów. Dla nich Bóg nie jest Ojcem. Nie tak Go rozumieją. Tak naprawdę tam nie ma relacji z Bogiem żywym. Tam jest relacja z prawem, z przepisem. Kiedy ojciec, no bo to jest ojciec, ten starszy syn nawet nie chce tam wejść. Stoi naburmuszony, ojciec wychodzi do niego, ojciec, ojciec wychodzi i tłumaczy mu, ale on nie słucha. Jest pełen pretensji. Ojciec mówi: dziecko moje, dziecko moje. Dla ojca każdy jest dzieckiem, chociaż on siebie nie rozumie w taki sposób i nie rozumie ojca jako ojca, bo mówi: ja całe życie ci służę. No właśnie, jaki to jest dramat, kiedy ktoś jest w kościele i jest w taki sposób. Ja służę, ja muszę służyć, ja muszę wypełnić i dopełnić obowiązków, ja muszę... I tam nie ma relacji z Bogiem. Tam nie ma tego piękna, tej radości spotkania. Tam jest wysiłek i mozuł wykonywania, robienia. Święty Paweł, który w drugim liście, w drugim czytaniu dzisiaj, w drugim liście do Koryntian mówi, woła, krzyczy tak naprawdę: w imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem.
Chociaż tak naprawdę święty Paweł krzyczy: pozwólcie Bogu pojednać was z sobą. Pozwólcie, żeby Bóg was z sobą pojednał, bo my nie mamy takiej możliwości, żeby pojednać się z Bogiem, ale możemy zrobić to, co ten młodszy syn. Wrócić do siebie, wejść w swoją prawdę i z tą prawdą ruszyć w kierunku Boga. I wtedy On przytuli nas do swojego serca. Wzruszy się głęboko, bo On nas widzi w naszych oddaleniach. Wybiegnie nam naprzeciw, bo robi to nieustannie. Rzuci ci się na szyję i przyciśnie do swojego serca tak, że już nie będziesz się chciał od niego odkleić. Amen.